Nauczyłem się pięciu umiejętności w Minecraft, począwszy od water skilla z dwusetnej kratki. O, udało się, więc mogę zaliczyć y, pierwszy skill jako oczywiście zaliczony. Kolejny skill to był boat clutch, który też poszedł bardzo gładko. O, dobra, udało się, więc kolejny skill oczywiście zaliczony. Kolejną umiejętnością to było Sword P V P, w którym już mi poszło trochę gorzej. Okej, lecimy. Uff. Mamy radę, widzowie. Ale strefa wleciała, widzowie. Damy radę, widzowie. Wygramy to. No chodź. Teraz to uciekasz. Dobra. No i po co on tak biega? On chce się wyregenerować. Dobra, jest! Ostatnie nagranie z umiejętnością mi przepadło, więc niestety ostatniej umiejętności nie będzie. Ale jeżeli spodobał Ci się film, to zostaw łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem po więcej takich filmów i motywacji do dalszego nagrywania.